Ho, ho, masno, nie?
Pamiętaj, że jutro jest pokaz talentów w szkole.
No, my z Agnieszką będziemy śpiewać. A ty co przygotowałeś?
No, ja też będę śpiewał.
Śpiewał? Przecież ty nigdy nie interesowałeś się śpiewaniem.
No to patrz. Jestem waperem, mówię ci, zalewam liquid i wypuszczam dym.
Kochanie, spotkaliśmy się tutaj, gdzie spotkaliśmy się pierwszy raz przy tym drzewie z bardzo ważnego powodu. Otóż chciałbym ci o czymś powiedzieć.
Tak? O Boże, to słucham!
Jestem waperem.
Siema mała, dymasz się? Ale mi chodziło o to, czy dymek puszczasz, czy wapujesz? Co? Rząd podpisał zalegalizowanie e-papierosów? To znaczy, że likwidy będą we wszystkich sklepach? Każdy smak, koniec premiksów? Z powrotem czuć, że żyję! E-papierosy zalegalizowane! Koniec premiksów!
Dawid, Dawid, wstawaj! Wstawaj! Zestrałeś się. Synek, a co ty tu robisz? Papierosy palisz?
Nie, nie, tato.
Pokaż, pokaż, co to jest?
To są takie elektroniczne, takie sztuczne e-papierosy.
Sztuczne papierosy? Ty to może ty jeszcze chleb bezglutenowy? A niedługo ty tym całym weganem zostaniesz, co? O nie, nie, ja nie dopuszczę do tego, żeby sąsiedzi się z nas śmiali, wiesz co? Wydziedziczam cię.
Ale tato, to zerówka.
Nie mów do mnie, tato!
Ty co, rozgadywałeś podobno, że jesteś lepszy, tak?
Bo jestem lepszy od ciebie, lamusie.
Że niby dłużej to robisz i jesteś silniejszy?
Ta. No tak, to co?
Solóweczka?
Solóweczka.
Ale co ze sprzętem?
A jak? Kto większą chmurę? Nie no kurde, znowu mnie policja zatrzymała. Pewnie przez to, że pasów, cholera, nie miałem zapiętych. Albo co innego. Dzień dobry.
Witam, witam, z tej strony starszy sierżant Andrzej Łokieto. Czy wie pan, w jakim celu pana zatrzymałem?
Nie, jechałem za szybko?
Nie.
Nie miałem zapiętych pasów?
Nie.
To dlaczego?
Zatrzymałem pana, ponieważ chciałem pana poinformować, że jestem waperem.
Siema.
O, siema.
Ty dalej wapujesz?
No, już trzeci rok mi leci.
Uhu, to pewnie w końcu nauczyłeś się tego triku, co mi pokazywałeś kiedyś, a ci nie wyszedł, ha.
Stary. Było, minęło. Teraz te to z zamkniętymi oczami potrafię zrobić.
Dawaj.
Patrz to. Umiem zrobić kółko.
Która to godzina? O, dobra godzina, żeby powiedzieć, że jestem waperem.
Siema, byku!
Siema, o, elo vapero.
O, elo vapero!
Wiemy, że bardzo długo czekaliście na typowego vapera, dlatego specjalnie dla was nagraliśmy tą część.
Tak jest. Dokładnie.
Jeżeli się podobała, to łapeczka, dzwoneczek, subskrypcja.
Łapka w górę. Żebyście byli na bieżąco z naszymi produkcjami waperskimi. Tak jest. Mało tego, jeżeli spodobała wam się nasza parodia piosenki i chcielibyście ją w pełnej wersji, czyli waperem, to napiszcie to w komentarzu właśnie.
Jestem waperem.
Łapka w górę, subskrypcja, żeby jej nie przegapić przypadkiem.
I zapraszamy was na
Facebooka, grupę na Facebooku, Snapchaty oraz Instagramy. Wszystkie linki macie poniżej.
i do sklepu z koszulkami gitara siema.com.
A jak? Widzimy się w następnych produkcjach.
Elo!